Moi kochani, dzisiejszy temat trudny, bolesny, bo będziemy mówili o tym, co oznacza, kiedy Twoja wartość w oczach partnera albo partnerki maleje i co z tym robić. I będziemy mówić o dwóch typach relacji, bo jeżeli masz podejrzenia, że Twój partner albo partnerka jest narcyzem albo narcyzką, no to może to oznaczać, że zbliża się dewaluacja, że ten okres takiej nieprawdopodobnej miłości, okres marzeń, iluzji o ideale powoli się kończy, no i tam niedługo zaczną się przeróżne manipulacje. No i może się zacząć robić nieprzyjemnie, ale jeżeli jesteś z empatycznym partnerem, no to to też o czymś świadczy. I będziemy też mówić o tym, co robić, żeby tą Twoją wartość wzmocnić, żeby ta wartość wzrosła, żebyście byli razem przez długie, długie jeszcze lata, żeby się tą miłością cieszyć i żeby dać ludziom też pooddychać, bo o tym będziemy między innymi mówić. Podam Wam 7 takich właśnie znaków, że coś w tej relacji jest nie tak i będzie dużo przykładów, będzie dużo przykładów z grubej rury, takich jakie Wy najbardziej lubicie i ja też lubię takie życiowe przykłady, dlatego że właśnie w ten sposób można najbardziej i najlepiej pokazać, o co w tym wszystkim chodzi i na co uważać. No bo o to chodzi, tak? Żebyśmy sobie nawzajem pomagali. Moi kochani, pierwszym znakiem jest to, że wszystkie plany robisz pod partnera albo wszystkie plany robisz pod partnerkę. W relacji tworzy się taka dynamika, jeżeli to jest narcyz, to ta dynamika się tworzy praktycznie na początku, że jeden w tej relacji jest taki silny, a drugi jest tak jakby słaby. I wszystkie plany, wszystko tam się robi pod tego silnego. I czasami jest rzeczywiście tak, że jeden ma troje dzieci, jakąś tam nieprawdopodobnie odpowiedzialną, ważną pracę. No nie wiem, no pracuje w jakiejś, no nie wiem gdzie, elektrowni atomowej, albo jest lekarzem, pracuje na ostrym dyżurze, albo jest policjantem, który pracuje na zmiany. No i rzeczywiście to życie jest takie bardziej podyktowane rytmem tego drugiego człowieka.
Ja mam klientkę, która opowiadała mi w ogóle o samym początku takiej bardzo bolesnej, toksycznej relacji, dlatego ona prosiła moją pomoc właśnie przez tą relację, między innymi, że ona pracowała i dalej pracuje w jakiejś korporacji, w jakiejś firmie, na normalnym stanowisku, a jej były pracował w innej korporacji i był tam menago w tej innej korporacji. Coś mi te włosy dzisiaj, słuchajcie, tak mi zachodzą, wchodzą w oczy. Okropne, poczekajcie, przepraszam, że ja się tak tutaj tego, ale przeszkadzają. No dobra. I ten był menago, a ona była normalnym pracownikiem. I on miał jeszcze troje dzieci. I on miał te troje dzieci i ona zawsze jeździła do niego. Jeździła do niego na kilka dni, taki był stały rytm. A po tych kilku dniach wracała do domu, dlatego że do tych dzieci, że do niego przyjeżdżały dzieci. Czyli ona była u niego, jak dzieci były u matki, a jak od mamy wyjechały do ojca, to ona wracała do domu. Przy tym ona swojego mieszkania nie lubiła. Ona w ogóle czekała tylko, jak ona się sprowadzi do tego swojego faceta, co on jej na samym krótkim, dobrym początku, bo tam między nimi było dobrze bardzo krótko, obiecał. I on nawet mierzył w drzwiach otwór, jakby to zrobić takie drzwi dla psa, żeby ten pies mógł wychodzić, kiedy chce, do ogrodu, bo ona miała psa. Czyli zobaczcie, że on już tam naprawdę na początku kombinował, jak to zrobić, żeby ona mieszkała u niego. No więc ona to sobie wzięła do serca i myślała, że tak będzie. On wyczuł bardzo szybko, że ona jest po prostu dla niego wygodna. Jemu było wygodnie, dlatego że jak on był sam, nie było dzieci, to on miał tą dużo młodszą kobietę w domu, bo ona była ze 14-15 lat młodsza od niego, więc było fajnie. A jak te dzieci wracały od mamy, czyli jak on znowu był tatą na kilka, znaczy no nie no, i on ojcem to był dobrym podobno, no ale był tym takim aktywnym ojcem, tak, który tam z tymi dziećmi jeździ na zajęcia i tak dalej, i tak dalej, to ona po prostu dostawała sygnał, że ma wracać do domu. I ona za tego psa, za swój plecaczek i do domu. I całe jej życie było podyktowane tylko i wyłącznie tym, Czy on będzie sam, czy będą jego dzieci, czy te dzieci mają zawody jakieś, bo one tam coś grały, czy jakieś sporty uprawiały. Czy oni pojadą, czy oni nie pojadą, czy ona będzie mogła do niego przyjechać, czy ona nie będzie mogła do niego przyjechać. Tylko i wyłącznie to było jakby pytaniem, na które trzeba było cały czas odpowiadać. I ona tak tylko w te i we w te, w te i we w te. Oczywiście żadnego mieszkania nie było razem i to już później jej było powiedziane bardzo wyraźnie, że nie ma mowy. Zresztą on już taki się właśnie robił w tej takiej fazie dewaluacji, później odrzucenia, on się robił bardzo brutalny, bardzo jej brutalnie powiedział, że ty tutaj mieszkać nie będziesz. Ja wam już o tym chyba kiedyś opowiadałam nawet. No i przechodzimy od razu do drugiego znaku, dlatego że drugim takim znakiem, że coś jest w tej relacji nie halo i to tam to nie jest jakby dla ciebie dobrze i ty tracisz na wartości, to jest właśnie to, że ty nie masz w ogóle czasu dla siebie. Nie masz ani żadnych hobby, ani się ze znajomymi nie spotkasz. I tak było właśnie i u niej. Tam nie było mowy o żadnym hobby, dlatego że ona nie mogła się nawet niczym zająć, bo ona jeden weekend była w domu, a drugi weekend była u niego. I ona nawet próbowała tam zapisać się na jakąś siłownię, ale przecież wszystko, co się robi, no to wymaga od nas jakiejś regularności, a tam nie było mowy, bo nigdy nie było wiadomo, czy on będzie chciał, żeby ona przyjechała, czy on będzie chciał z nią gdzieś pojechać, czy on będzie ją chciał zabrać na te zawody, żeby sobie raz pooglądała, jak jego dzieci grają. Tam nie było wiadomo. I ona się właśnie zapisała na taką drogą siłownię i ona na tą siłownię nie chodziła. No bo jak już była u niego w ten tydzień, tam kiedy wypadał jakby tydzień u niego i ten weekend u niego, to ona już nie szła, bo było za daleko. No bo też trzeba tutaj się było podporządkować, jaki on miał pomysł. No bo jak ona mogła nie jechać z nim? On jakby nie dopuszczał tego już w ogóle do wiadomości, ale też i ona nie chciała. I to jest właśnie bardzo ważny punkt, że bardzo często my otwieramy różnym toksycznym osobowościom tak naprawdę bramy do tego, żeby nas później w ten sposób traktować, rozumiecie? Bo ona mu dała narzędzie do ręki i ona później do niego miała wyrzuty, że ona przez niego oddaliła się od znajomych, że ona przez niego nic tam nie może zrobić, że ona ćwiczyć nie może, że ona nigdzie nie może pójść. A on się śmiał i on powiedział, jak to przeze mnie, ja ci niczego nie zabraniałem.
On jej zabraniał, już później jej zabraniał, ale rzeczywiście na samym początku ona nie chciała, bo ona się tak do niego lepiła. I o tym będziemy zaraz mówić, o tym właśnie lepieniu się do drugiego człowieka. Dlatego, że jak jest taki odruch w ludziach, że jak coś ci ucieka, to ty chcesz to złapać, jak ryba ci się wymyka, próbujesz właśnie to złapać za ogon, przytrzymać za ogon. I tak było również i tam. Jak tylko ona czuła, że on się od niej oddala, a robił to specjalnie, taką huśtawkę emocjonalną jej urządzał, to ona właśnie próbowała tam go złapać i przytrzymać. Cały czas próbowała wchodzić na jego pole, wchodzić na jego pole. I jak tylko czuła, że tam jest już jakiś konflikt, wisi na włosku, to się wycofywała, ale później znowu próbowała właśnie tam go przytrzymać. A on, pomimo że robił pewne rzeczy specjalnie, to w tym momencie on się czuł ofiarą, bo ona mu wchodziła przecież na jego pole, a nie o to chodziło. On chciał przecież swobodę, on chciał pooddychać, on chciał gdzieś pójść, coś zrobić, nie? I to właśnie to pole takie do oddechu jest ważne, szczególnie jeżeli mamy do czynienia z normalnym, empatycznym partnerem, który nie daje nam tak naprawdę żadnego też powodu do niepokoju, bo tam ona była regularnie odtrącana. Ale czasami jest tak, że no człowiek potrzebuje również po prostu no jakiegoś czasu, jakiejś chwili dla siebie i my też nie potrafimy puścić. A jest tak, że nawet danie, które jest najbardziej wykwintne i najbardziej nam smakuje, podawane codziennie, w pewnym momencie nam się nudzi. I to właśnie też u niej było. Trzeci taki znak teraz. Niesamowite emocje przy wiadomościach, przy telefonach. Jak on tylko zadzwonił, jak on tylko napisał, a to się nie zdarzało cały czas, bo on często w ogóle, szczególnie jak były u niego dzieci, to on potrafił w ogóle, nie ma chłopa, przepadł chłop. No nie ma. Ja rozumiem, że dzieci, ale słuchajcie, no bez przesady, przecież napisanie wiadomości trwa, no ile trwa? 30 sekund? Można napisać? Można napisać. I ona wtedy przy jakiejkolwiek właśnie takiej komunikacji z jego, komunikowania się z jego strony, przy każdym takim właśnie momencie. Tam był nieprawdopodobny wyrzut emocji i na to trzeba również zwrócić uwagę, jak ty się czujesz. Dlatego, że jeżeli my się tak nieprawdopodobnie emocjonujemy i jak ktoś napisze, to my jesteśmy w siódmym niebie, jak ktoś nie napisze, to my w ogóle leżymy na podłodze, nie możemy się podnieść, połamani, złamani. To znaczy, że tam jest coś nie tak, bo to jest oznaka miłości, takie silne emocje, ale to jest oznaka miłości tylko i wyłącznie z jednej strony, dlatego że jeżeli dwie osoby kochają się tak samo mocno albo prawie tak samo mocno, no bo wiecie, taki balans w relacji, on się zmienia, ale te skoki nie są tak silne. To jest mniej więcej cały czas równy poziom. I jeżeli dwie osoby właśnie dbają o siebie i chcą być razem, to to, że ty wysyłasz i ty otrzymujesz odpowiedź, jest naturalne. Tobie na sercu jest ciepło i spokojnie. I bardzo proszę, żebyście teraz sobie zapamiętali. Ciepło i spokojnie na sercu. Bez żadnych histerii. I bez żadnych spazmów na podłodze, że znowu nie napisał albo że wreszcie napisał. Rozumiecie? Takie skoki emocjonalne to nie jest normalne. Jezu, te moje włosy, słuchajcie, co to, jaki pudel to jest dzisiaj w ogóle? Matko, co to się narobiło? A ja myślałam, że będzie dobrze. No nic, już trudno. Dalej, czwarte to jest bardzo ważny temat. Czwarty punkt to bilans bilans inwestycji. Jedna strona inwestuje więcej. I nie tylko pieniędzy, ale również czasu. Zobaczcie, tam, na przykładzie tej dziewczyny, ile tam było zainwestowane. Ona nie miała dzieci, ona nie miała nawet kupionego mieszkania, dlatego że ona uważała, że oni kupią razem. I ona była absolutnie przygotowana na to, że ona będzie płacić z nim. I ona tylko mu dawała, dawała tą uwagę, energię, czas, a czas jest najcenniejszym, co mamy. Dlatego, że dzisiejszego dnia nikt nam nie zwróci. Nie ma. Poszło. Nie ma już. I to jest najważniejsze. A on, no facet pod 50, dzieci zdrowe, udane, pieniądze tam się zgadzają, nie ma problemu. Młoda kobieta przychodzi, idzie, jak już jest niepotrzebna, żyć nie umierać. Tak samo, żebyście nie myśleli, że to się tylko tyczy Kobiet, które są właśnie w takiej sytuacji, że tylko muszą inwestować, inwestować i nic nie dostają z powrotem. Absolutnie nie. Ile jest takich sytuacji, o których też słyszę na konsultacjach i łapię się za głowę w ogóle: człowieku, gdzie ty miałeś oczy? Biust zrobił jej, córkę jej wychował, mieszkanie jej urządził. No, ona tam sobie zdradza w ogóle w najlepsze, pisze sobie ze wszystkimi, z kim się da. I tylko jak oni siedzą, oglądają telewizję, bo nawet nie mieszkają razem, rozumiecie, bo mieszkali razem, ale się wyprowadzili, żeby od siebie ona zaproponowała, żeby od siebie odpoczęli. I tak od siebie odpoczywają, że jej tam po prostu WhatsApp to się gotuje, tyle jest wiadomości. I on jak raz zobaczył, od kogo te wiadomości, nawet nie sprawdzał jej, tylko po prostu kątem oka się spojrzał i patrzy, to tam faceci jej po prostu piszą. Rozumiecie? Ale wcale jej to nie przeszkadza po prostu wyciągać pieniądze od tego chłopaka i jego czas. No bo jak jej się coś dzieje, czy jak trzeba pomóc, czy jak trzeba z nią posiedzieć, czy jak trzeba z nią pójść do łóżka, jak drugiego nie ma, no to ten jest dobry. I ten facet tyle już zainwestował i to jest taki no, efekt kasyno. Ty chcesz coś dostać, ty chociaż chcesz od tego człowieka dostać dziękuję, ty chcesz wyjaśnić, co między nami jest. I im więcej dajesz, tym większy masz taki dysonans poznawczy, że co tu się w ogóle dzieje. Tak? No, jak to? No to my razem jesteśmy, czy nie jesteśmy? No, bardzo się nieprzyjemne takie uczucia w człowieku budzą. Na to trzeba bardzo zwrócić uwagę. Jakby kto lepiej na tym wychodzi. Dlatego, że jeżeli i jednemu, i drugiemu jest dobrze, to jest wspaniale. Jeżeli ty tracisz, a drugi nieprawdopodobnie zyskuje, tak, na takim układzie, no to jak? Ile jest takich dziewczyn? Piękne, młode dziewczyny, a w relacji kończą z depresją, z zaburzeniem odżywiania się, a drugi taki pączek, tak? Czy kobiety, tak, w takim właśnie układzie, o jakim mówiłam. Jej jest fajnie, mieszkanie urządzone, dziecko wychowane, biust zrobiony. W ogóle żyć nie umierać, tak? I tutaj jest taki właśnie jeden, czy tam jeszcze nawet kilku czasami, którzy biegają i właśnie ją tam ten Obsługują. Tak. Zniecierpliwienie, kochani. W momencie, kiedy partner zaczyna się niecierpliwić i jest już taki opryskliwy, tak właśnie, wiecie, jak my chcemy coraz bardziej, bo człowiek opryskliwy, to tak by się trzeba, tak by się chciało wyjaśnić, o co chodzi. Takie się dziwne uczucia też rodzą w nas. My byśmy coś chcieli, chcielibyśmy zwrócić uwagę i nawet awanturą byśmy chcieli zwrócić uwagę tego człowieka, tylko żeby po prostu dostać jakąś odpowiedź, żeby coś dostać z powrotem od tego człowieka. Wszystko jedno, czy to negatywne, czy pozytywne, ale żeby nie było takiej obojętności, bo ta obojętność nieprawdopodobnie boli. I wy mówicie, moi mili, od praktyka, dlatego że tak było w moim pierwszym małżeństwie, że tam już jak się zaczęło właśnie wszystko psuć, to ta obojętność mnie totalnie niszczyła i ja już wolałam nawet się pokłócić, co dla mojego byłego, no było to absolutnie woda na jego młyn, dlatego że on wychodził z domu i ja mu tak naprawdę jeszcze robiłam mu przysługę, bo on wychodził z domu, no bo w tym domu była wariatka, rozumiecie, która go zaczepia. I miał już powód, żeby wyjść. Rozumiecie, o co chodzi? Sam się dystansował. Ja chciałam zwrócić jakoś jego uwagę, chciałam po dobroci, się nie dało, to było po złości. No, to ja w takich warunkach tu nie będę. No i do widzenia. Tak się to skończyło, że na szczęście już jest moim byłym. Było to dawno, dawno temu. Ja jestem teraz w relacji z mężczyzną w ogóle mojego życia i mówię Wam również jako praktyk, że życie się układa, życie układa się na lepsze i kryzys to jest w ogóle taka odskocznia. Wiecie, to jest tak jakby w ogóle ktoś na tą... O, trampolina, moi kochani, trampolina, rozumiecie? Przez wszystko człowiek przejdzie i później będzie tylko lepiej. Także, moi mili, przykład od praktyka, ode mnie tutaj, o tym właśnie. O tym zniecierpliwieniu. To jest bardzo zły znak. Dalej dystans, no to już jest krok dalej, tak? Jak ty mówisz, kochanie, tęsknię za tobą, a kochanie do ciebie mówi, ty słuchaj, zajmij się czymś, tak? No zajmij się czymś. Co ty mi w ogóle tutaj, mózg mi wynosisz? No, zniecierpliwienie to już jest taki właśnie znak, nie, dystans, przepraszam. Zniecierpliwienie jest pierwsze, dystans jest drugi.
Przy czym widzicie, no człowiek empatyczny, który was kocha i czasami jest tak w relacjach, że ludzie się od siebie oddalają, nad relacjami trzeba pracować. Nawet nad relacjami, w których i jedno i drugie się bardzo kocha. O tym mówi profesor Wojciszke, że jest taki moment bardzo niebezpieczny dla relacji, w którym tak, tam wkradnie się taka rutyna, wkradnie się właśnie taka gdzieś nuda, takie mijanie się, to mijanie się jest nieprawdopodobnie niebezpieczne i trzeba pracować i trzeba mieć się na baczności w takich momentach. Natomiast no, jak człowiek jest empatyczny, bo to chciałam powiedzieć, tylko wątek zgubiłam, to wiecie, no to będzie chciał z wami porozmawiać o takich właśnie o takich emocjach, tak? Będzie chciał porozmawiać o tym, że się oddalacie od siebie. Natomiast no, narcystyczny partner będzie wam pokazywać ten dystans, tak? To będzie no, bolesne, no na pewno. To będzie, moi mili, bolało. Ważnym, może nawet najważniejszym takim znakiem jest wasz lęk. Dlatego, że pewne rzeczy się czuje i te pewne rzeczy się czuje jeszcze nawet wcześniej niż wy zauważacie pewne rzeczy. I z takim lękiem, dlatego że wiecie, jak jest lęk, to my tego nie chcemy i my w ogóle to jakby odsuwamy od siebie albo uważamy, że chodzi o coś innego. Z takim lękiem trzeba porozmawiać, trzeba tak go obejrzeć. Najpierw trzeba się zastanowić, gdzie on jest, czy to jest brzuch, czy to jest klatka piersiowa, czy to jest jeszcze gdzieś indziej, jak ty się czujesz w ogóle, co się z tobą dzieje. I później trzeba ten lęk po prostu wziąć, obejrzeć i zapytać się, o co w tym wszystkim chodzi. Dlatego, że często jest tak, że my gdzieś czujemy się odsunięci od partnera czy partnerki, od jej spraw, od jego spraw. My się nie liczymy. I my tego jeszcze może tak bardzo nie widzimy, ale my to czujemy. I pewnie teraz ktoś by powiedział, tak, ale to jest styl przywiązania, bo jeden jest lękowy, a drugi jest unikowy. Kochani, ja wiem z konsultacji, że tacy ludzie, którzy sami sobie wiele rzeczy tłumaczyli swoim stylem przywiązania, tym, że mama to, a tata to, z jednym partnerem czuli się cały czas właśnie źle, bo to był taki człowiek, a z drugim adekwatnym człowiekiem w ogóle nie było po tym śladu, bo nie było tam o co się bać i nie było się czego bać.
Ten lęk bardzo wiele mówi i warto się nad tym zastanowić. To było 7 przykładów. I teraz o tym właśnie, co z tym robić. Moi mili, przyciągać to nie trzymać człowieka na siłę. Dlatego, że jak my tak trzymamy człowieka na siłę, to zdrowemu, empatycznemu człowiekowi nie dajemy żyć, nie dajemy oddychać, a człowiekowi narcystycznemu otwieramy tylko i wyłącznie furtkę i pozwalamy ze sobą robić wszystko, co się jej albo jemu podoba. I jedno i drugie jest stanowczo niedobre. Po drugie, zdejmujemy różowe okulary, a znowu mówi do Was kobieta, która te różowe okulary nosiła przez 7 lat jej życia. Od 25 roku do 32 roku życia nie zdejmowałam i mówię Wam teraz, co to tam. I mówię Wam teraz, że najlepiej jest zdjąć i to szybko. I właśnie takie, słuchajcie, reakcje nerwowe, tak jak mój klient i dźwięk WhatsAppu. WhatsApp jej tam pyknął, a on w ogóle do góry już skakał, bo on wiedział, o co chodzi. Kochani, to nie jest normalne. To nie jest normalne. To jest co innego, jak kobieta pokazuje ten telefon i mówi, kochanie, nie masz się czego przejmować, a ty dalej dramatyzujesz, no to wtedy można się tak no, po prostu zapytać samego siebie, o co mi chodzi. Czy to przypadkiem nie jest rzeczywiście coś we mnie, ale jeżeli my bardzo dobrze wiemy, że ta osoba rozmawia ze wszystkimi, tam nie wiadomo z ilu było facetów, z którymi ona rozmawiała i on się w ten sposób czuje i on uważa, że to jest normalne i że być może on jest przewrażliwiony, być może on jest narcyzem, w ogóle sobie wymyślił, że on jest narcyzem. Rozumiecie? Facet tam konie biega na paluszkach, stara się jakoś jej dogodzić, chodzi po terapeutach, po coachach, nie wiadomo w ogóle, co tam jeszcze chce zrobić, żeby jakoś ta relacja, chociaż oni oddzielnie mieszkają, ale żeby ta relacja tam po tylu latach, żeby ta relacja właśnie no, jakby miała ręce i nogi, on myślał nawet, że jest narcyzem. Rozumiecie? Tak się człowiek po prostu zapędził w ślepy ten róg. Także tak, nie szukajmy w sobie na siłę jakiegoś tam przywiązania, narcyzmu, nie wiadomo czego. Nie, kochani. Bardzo dobrze trzeba właśnie ten lęk obejrzeć i zobaczyć, o co tak tam naprawdę chodzi.
Tak. No i taki też trzeba bilans zrobić, tak? Kto na tym wszystkim właśnie zyskuje, jak jedno i drugie, to fajnie. Jak ty się dobrze czujesz, to fajnie. Ten, który się najmniej zmienił od początku relacji, to właśnie to jest ten najczęściej silny partner. Tak, jemu jest dobrze, robi to, co robił, a drugi mizernieje, znerwicowany i tak dalej. To jest bardzo ważny, bardzo ważny temat. Ja jestem przekonana, że to jest nieprawdopodobnie ważny temat, żeby właśnie takie niuanse i takie momenty potrafić rozpoznać. Kiedy tracisz na wartości, no i co z tym robić? Moi kochani, ja Was całuję, ja Was pozdrawiam. Jestem dzisiaj wieczorem sama w domu, dlatego że mężczyźni moi poszli do kina na męski wieczór. No, dobra, moi kochani, ja Was całuję, ściskam i pa pa.